Jest z nami Robert Zieliński, szef redakcji sportowej Polska Times i całej Polska Press Grupy, znany dziennikarz sportowy, a jednocześnie dziennikarz, który nigdy nie pompuje balonów. Robert, powiedz, czy tym razem ten balon dotyczący polskiej reprezentacji nie został napompowany za bardzo?
Ja myślę, że takie jest prawo kibiców, że postrzegają wszystko przez różowe okulary i ten media z kolei pompują balonik, bo wszystkim na tym zależy, żeby było zainteresowanie, żeby były emocje. No teraz jakieś też powody są do tego, bo wcześniej to wynikało to z tego, że po raz pierwszy pojechaliśmy na mistrzostwa, czym było Euro w Polsce, natomiast nie było podstaw merytorycznych. Teraz drużyna Nawałki pokazała w fazie grupowej, że nie straciła żadnej bramki, wyszła wreszcie z grupy po tylu latach, więc jakieś podstawy do optymizmu są, natomiast taką małą igiełkę w ten balonik bym oczywiście wsadził i pozostał sceptyczny, ponieważ tak naprawdę moim zdaniem nawet drużyna Ukrainy w fazie grupowej, która nie zdobyła żadnego punktu w polskiej grupie, prezentowała się lepiej od nas. Grała bardzo dobry mecz z Niemcami, kiedy my męczyliśmy się z Irlandią. Zagrała dobry mecz z nami, który przegrała, ale stworzyła więcej sytuacji, miała przewagę, więc jest dobrze, jeżeli chodzi o efekt, jeżeli chodzi o wyniki, natomiast jeżeli chodzi o samą grę, to my tymi mistrzami Europy, gdzie nas niektórzy w takiej roli już widzą, nie jesteśmy.
Niektórzy mówią, no tak, Grecja też nie grała niczego specjalnego w 2004, a jednak okazało się, że nie dość, że doszła do finału, to jeszcze pokonała gospodarza Portugalię. Dlaczego nas miałoby to nie spotkać? Jest coś w grze naszej reprezentacji, co cię tak naprawdę serio niepokoi?
Taki przypadek jak Grecja w 2004 roku myślę, że zdarzył się raz na 100 lat i więcej się nie zdarzy. No oczywiście chciałbym, żeby Polska poszła tą drogą, ale będzie bardzo ciężko. Była też Dania, która niby z marszu wygrała, ale Dania to była jednak drużyna niezła, z czołówki europejskiej, z dobrymi zawodnikami. Polska oczywiście też teraz klasowych zawodników ma, bo i Lewandowskiego, i Milika, Krychowiaka, Glika, bramkarzy, Fabiańskiego, Szczęsnego, więc jakieś podstawy ku temu, żebyśmy byli czarnym koniem, który może dotrzeć do półfinału, czy nawet finału są. Zwłaszcza, że nam zrobiła się ta autostrada do finału. 5 największych drużyn jest w drugiej połowie drabinki. Niemcy, Hiszpania, Francja, Anglia i Włochy. Natomiast patrzmy też na to realnie, nie bądźmy zaślepieni. Na naszej drodze, o ile wygramy ze Szwajcarią, a wydaje mi się, że to jest 50/50, bo to jest niezła drużyna, stoi Chorwacja, która ma moim zdaniem większy od nas potencjał na czele z Luką Modricem, gwiazdą Realu Madryt, ewentualnie Portugalia, więc w naszej połówce też są drużyny, które są potencjalnie lepsze, co nie znaczy, że nie musimy z nimi wygrać. Natomiast odnośnie tego, co mnie niepokoi, w pierwszym meczu z Irlandią nie wyglądała za dobrze obrona, mimo że Irlandczycy nie atakowali, nawet Pazdan robił błędy, po czym nagle mieliśmy przeobrażenie Pazdana, jak dr Jekyll i Mr. Hyde został chyba najlepszym obrońcą turnieju jak do tej pory, więc ta obrona zrobiła nam się tej najmocniejszą niespodziewaną formacją, bo Glik bardzo pewny, równy, Fabiański świetnie zabronił, świetnie zastąpił Szczęsnego, podobnie jak Jędrzejczyk Rybusa. No, co może niepokoić? To co chyba wszystkich, że Robert Lewandowski na koncie bramek ma wpisane 0 w Euro i tak naprawdę nie oddał jeszcze żadnego celnego strzału na bramkę, więc wszyscy czekamy na przebudzenie Roberta, bo bez tego dojść do półfinału czy finału będzie trudno, a może to być nawet niemożliwe.
Czego mu brakuje? Niektórzy mówią, że on haruje bardzo na boisku, pracuje dla innych, poświęca się dla drużyny, ale jednak chyba też brakuje jakiegoś takiego błysku. On może nie jest fizycznie zmęczony, ale może ta ciężka liga, Liga Mistrzów odbiły mu się troszeczkę w takiej psychice, która pozwala zawodnikowi właśnie mieć ten błysk, to czucie piłki.
Myślę, że kilka czynników składa się na to, że Lewandowski nie strzela goli na tych mistrzostwach. Pierwszy to taki, o którym wspomniałaś, że może być lekko przemęczony sezonem. Nawet jak walczy, świetnie wygląda fizycznie, to może mu brakować takiego przyspieszenia, błyskotliwości, szybkości. Drugi to jednak, że reprezentacja Polski gra na Euro to jest zupełnie inna gra niż w Bayernie Monachium czy wcześniej w Borussii Dortmund. Tam Bayern Monachium dominuje, stwarza mnóstwo sytuacji strzeleckich, Lewy co chwilę może strzelić gola, natomiast reprezentacja Polski stwarza jedną, dwie sytuacje i wcale Lewandowski może nawet do niej nie dojść, więc jest trudniej. Też przypomnijmy sobie mecze tak naprawdę w Bundeslidze czy reprezentacji, że było czasami serię po 3-4 spotkania, w których Lewandowski właśnie nie strzelał goli, ale nawet nie dochodził do sytuacji, więc to nie jest jakby coś nowego w przypadku Lewandowskiego. To nie jest taki zawodnik jak Ronaldo czy Messi, którzy w każdym meczu mają po kilka sytuacji. Poza tym Robert jakby chyba troszeczkę nie wyczuwa takiego tempa gry drużyny i sytuacji na boisku. Lepiej pod tym względem się prezentuje Arek Milik, który jest krytykowany, bo nie wykorzystał kilku sytuacji, no ale oddajmy mu co cesarskie. Milik strzelił gola, który tak naprawdę ustawił całą naszą sytuację w grupie. Milik w każdym meczu dochodzi do sytuacji. Milik asystował przy bramce Błaszczykowskiego zwycięskiej z Ukrainą, więc na razie Milik jakby bardziej jest pod grą, jak mówią piłkarze. Lewandowski walczy, stara się, robi dużo do drużyny, ale chyba nie tego do końca oczekują od niego kibice.
On może się przełamać, bo była taka sytuacja na przykład ze Zbigniewem Bońkiem w 1982 roku, kiedy dziennikarze pisali ława dla pana Bońka. Boniek strzelił w meczu z Peru, potem wyszedł i strzelił hat-tricka Belgom. To jest możliwe?
Lewandowskiego Boniek bardzo wspiera w swoich wypowiedziach i tak miałem wrażenie, że właśnie jakby szukał analogii do mundialu w Hiszpanii. Przypominam sobie, jak polscy dziennikarze proponowali Bońkowi, żeby zabrał taboret na boisko i sobie na nim usiadł, kiedy nie strzelił goli w meczach z Włochami i z Kamerunem. Była później słodka zemsta Bońka, który podbiegł do trybuny prasowej z zaciśniętą pięścią, ucałował ją w stronę naszych dziennikarzy. Myślę, że tutaj takich napięć między Lewandowskim a mediami nie ma, bo jego praca jest doceniana, to, że haruje na boisku. No tak naprawdę na tym mistrzostwach jest możliwe wszystko. Przypomnijmy sobie Belgię, która przegrywa 0-2 z Włochami, jest krytykowana i nagle wygrywa 3-0. Podobnie może być z Lewandowskim. Jeżeli wyjdzie mecz, Polska stworzy kilka sytuacji, Lewandowski może strzelić dwa gole i będzie wielkim bohaterem, a Polska będzie w ćwierćfinale. Ronaldo też w pierwszych dwóch meczach oddawał mnóstwo strzałów, nic nie strzelał. Nagle strzelił gola piętką, uratował Portugalię i ta krytykowana Portugalia, która przeczołgała się tak naprawdę do fazy pucharowej, może okazać się, że zagra w finale czy zdobędzie Mistrzostwo Europy. Piłka jest w tej chwili tak wyrównana, że czasami jeden strzał, rzuty karne, błąd sędziego, spalony decydują o tym, kto wygrywa. Jeżeli drużyny by rozegrały w jednym meczu trzy spotkania między sobą, to mogły być trzy zupełnie różne rozstrzygnięcia. Tak wyrównała się ta piłka, także jest to tak naprawdę nieprzewidywalne i liczmy na to, że Lewandowski też będzie miał taki dzień konia, jaki Boniek miał w Hiszpanii w meczu z Belgią.
Kto na tobie zrobił najlepsze wrażenie? Mam na myśli drużynę, kto jest twoim faworytem do Mistrzostwa Europy?
Ja nigdy nie byłem oryginalny w takich typowaniach, bo stawiam na tych, którzy najlepiej grają w piłkę, a najlepiej w piłkę grają Niemcy i Hiszpanie. Niemcy są równą drużyną, jak się zawsze zwykle o nich mówi, turniejową. Obok Polski są jedyną drużyną, która nie straciła gola. Mają duży potencjał w ofensywie, świetnego trenera i tak naprawdę, żeby Niemcy przegrali, no to musi się stać coś bardzo poważnego. Ktoś musi zagrać naprawdę niesamowicie. Hiszpanie w pierwszych dwóch meczach prezentowali się bardzo dobrze, zwłaszcza Iniesta. Nie wyszedł im trzeci mecz z Chorwacją, przegrali, ale to jeden słabszy dzień w mistrzostwach nie ma znaczenia. To jest turniej i myślę, że te dwa zespoły mają największe szanse na mistrzostwo, ale tak jak powiedziałem, te drużyny są tak wyrównane, że w każdej chwili może zdarzyć się jakaś niespodzianka, bo wystarczy, że w tej fazie pucharowej Niemcom czy Hiszpanom nie wyjdzie jeden mecz i wracają do domu.
Zwłaszcza, że tam zagęszczenie tych faworytów jest niesamowite. To jest tak, że Nawałka jest po prostu farciarzem, tak jak się o nim mówi, że to jest trener, który czego się nie dotknie, to zamienia w złoto jak król Midas?
No bez szczęścia nie ma czego nikt szukać w sporcie, w piłce nożnej, ani chyba nawet w życiu. Zawsze gdzieś trzeba być we właściwym czasie, we właściwym miejscu. Myślę, że Adam Nawałka to nie był ten wymarzony selekcjoner wszystkich Polaków, kiedy nim zostawał. Przypominamy sobie jego pierwsze powołania, które były kuriozalne i ci piłkarze gdzieś grają teraz w trzeciej lidze. Adam Nawałka się uczy, dojrzewa, rozwija, nabiera charyzmy, nabiera odwagi, mądrości trenerskiej. Kazimierz Górski też na początku przegrywał mecze towarzyskie, pojechał na Igrzyska Olimpijskie do Monachium dzięki jakiemuś niesamowitemu fartowi, bo Hiszpania, która przegrywała 0-3 z Bułgarią, w ostatniej minucie wyrównała na 3-3 i gdyby nie te bramki, to Górski byłby zwolniony i nigdy nie zdobył medalu. Nawałka też ma szczęście do dobrego pokolenia z Lewandowskim, Krychowiakiem, Milikiem. Do tego ma silne wsparcie, jeżeli chodzi o sztab, o Zbigniewa Bońka w roli prezesa PZPN-u. Ma to, czego nie miał na przykład Fornalik, Że ma Lewandowskiego w formie jako kapitana drużyny, szczególnie w eliminacjach, który stworzył dobrą atmosferę, bo myślę, że atmosfera, to, że jest to prawdziwy zespół, to jest największa jej siła.